Cześć, tu Ula z Cyberpaki. Chciałam bardzo serdecznie zaprosić na mój kurs z grafiki komputerowej 2D. To jest grafika wektorowa. W trakcie tego kursu będziemy poznawać tajniki programu Inkscape, będziemy uczyć się, jak pracować z krzywymi i z obiektami, w jaki sposób wykorzystywać krzywe, obwiednie, wypełnienia do tego, żeby powstawały cudowne grafiki. A ponadto nauczymy się, w jaki sposób tworzyć wypełnienia, jak tworzyć tła i przygotowywać różnego rodzaju elementy do wykorzystania później w grafice rastrowej. Jest to bardzo praktyczny kurs i niesie ze sobą bardzo dużo korzyści. Po pierwsze, jest bardzo kreatywny. Każdy uczestnik, uczestniczka będzie mógł się swobodnie wypowiedzieć za pomocą grafiki. Dodatkowo będziemy poznawać bardzo dużo różnych tajników grafiki wektorowej oraz słownictwo wykorzystywane chociażby i nawet w drukarniach. Dowiemy się, co to są spady, ale również co to są marginesy, w jaki sposób wykorzystać te informacje po to, żeby poprawnie przygotować plik do druku. Dla kogo przeznaczony jest kurs? Kurs przeznaczony jest dla młodzieży w wieku od 13 roku życia. Spotkania będą odbywać się regularnie przez cały semestr, raz w tygodniu w formie online. Trwają one 1,5 godziny. Jeszcze raz serdecznie zapraszam na mój kurs do Cyberpaki.